Dzień dobry, zapraszam na moją rozmowę z dietetykiem. Dowiecie się Państwo na tej rozmowie, jak łączyć składniki pokarmowe, jak bilansować dietę, jak unikać chorób cywilizacyjnych poprzez konsumpcję zdrowych produktów spożywczych. A wszystko to na stronie ważna dieta kropka p l. Nasz projekt finansowany jest z Funduszu Promocji Mięsa Wieprzowego oraz Funduszu Promocji Owoców i Warzyw. Zapraszam. Warzywa, owoce, świeże zioła, podskła-, podstawowy składnik naszych zdrowych sałatek. Co jest ważne, kupując, wybierając, przygotowując sobie posiłki z warzyw i owoców.
Przede wszystkim bardzo ważne jest, aby produkt, te warzywa, owoce były lokalne, ponieważ im szybszy, krótszy czas jest od zerwania tego warzywa do zjedzenia jego, tym więcej enzymów, składników mineralnych, odżywczych dostanie się do naszego organizmu, a dzięki temu będziemy zdrowsi.
I ile smaczniejszy taki owoc jest zerwany prosto z drzewa, z krzaka. Tak, pamiętajmy też o tym, że owoce też niosą w sobie jakąś i warzywa florę bakteryjną i fajnie, żeby ten posiłek mniej więcej miał taką samą florę bakteryjną, z jakim środowisku żyjemy. Wtedy też jest to ważny składnik naszego zdrowia, że nie jemy owoców z drugiego końca świata w momencie, kiedy mamy u nas na ogródku nasze zdrowe, pyszne truskawki, poziomki, jeżyny, jabłka, morele, gruszki. Wybierajmy nasze, a teraz przygotowanie.
Bardzo...
Jak najkrótsze, z owoców, warzyw, najbardziej chyba najfajniejsze na surowe, dlatego ja tutaj polecam sałatki, czy z dodatkiem mięsa, warzyw, wędzonki, czy z serem, ale kluczem do zdrowia są dobre owoce, najlepiej z naszego ogródka, lokalne nasze odmiany, tradycyjne, fajnie jeśli to jest ekologiczne, dobrze jeśli mamy stare odmiany naszych jabłoni, gruszy, śliw naszych.
Czyli na przykład sera, sera ekologiczne.
To jest klucz do naszego zdrowia, do mikroelementów, enzymów, zbilansowanej diety i naszego szczęścia w zdrowiu. Mateusz, powiedz naszym widzom, co to jest dobry bilans spożywczy, dobry dobór posiłków, dobór kaloryczności do zużycia energii.
Dobry bilans energetyczny jest wtedy, kiedy dostarczamy organizmowi tyle składników odżywczych, tyle kalorii, ile on de facto zużywa, aby nie przytyć, aby utrzymać swoją dobrą kondycję fizyczną.
Nie magazynujemy składników.
Tak.
Codziennie odżywamy się regularnie, zdrowo dostarczamy enzymy, mikroelementy, białko, tłuszcz, węglowodany, nie zapominając też o tłuszczach, bo akurat owoce nie mają zbyt dużo tłuszczów, a czasami wcale nie mają, ale żeby przyswoić witaminy zawarte w tych owocach, istotne są tłuszcze, bo mamy mnóstwo witamin rozpuszczalnych w tłuszczach.
Co jeszcze w tym bilansie jest istotne?
Bardzo ważny jest zerowy bilans kaloryczny. Wtedy ani nie przytyjemy, ani nie będziemy niedożywieni. Ważne jest też, jaką mamy aktywność fizyczną. Im ta aktywność fizyczna jest większa, im, że tak powiem, nasz tryb życia jest cięższy, cięższe są warunki, że tak powiem, atmosferyczne, na przykład, w których pracujemy, tym ten bilans kaloryczny powinien być wyższy, aby dokładnie bardziej tłusto, a właśnie w lato lepiej właśnie owoce, coś delikatnego, coś lekkostrawnego, jakieś warzywa.
Chociażby pora roku. Zimą jemy bardziej kalorycznie, latem mniej.
Wtedy nasz bilans kaloryczny będzie bardzo dobry.
Owoce możemy jeść w surówkach, gotowane, w kompotach, ale możemy też jeść kiszone. Mało kto z nas wie, że możemy kisić truskawki, jabłka, kiszone gruszki, a jak jeśli nie umiemy kisić, to wystarczy jabłko albo gruszkę wsadzić na dłuższy czas do kiszonej kapusty albo zalać ją wodą z kiszonych ogórków, takie owoce, i po dziesięciu dniach będą miały fajny kiszony smak i będą wzbogacone o bakterie fermentacyjne, które są istotne dla naszego trawienia.
Flory bakteryjnej.
Flora bakteryjna jest kluczem też do zdrowia, o tym nie zapominajmy. Zbilansowany posiłek z wieprzowiny, proszę Państwa, dobry, chudy element wieprzowy, zgrillowany, sparowany lub ugotowany. Do tego świeże warzywa i surówka z kiszonek, ewentualnie do popicia kiszone buraczki i na pewno będziecie Państwo zdrowi, a Wasz brzuszek będzie bił brawo, że zrobiliście kawał dobrej roboty. W temacie zbilansowanej diety, po porady dietetyczne, po pomysły na dania, zapraszam Was na portal ważna dieta kropka p l. Piotrowski Marcin.